Wesele zakończyło się wielką awanturą, a goście na pewno zapamiętają je na długo. Przyszły pan młody odkrył, że ukochana go zdradza, zaplanował więc zemstę z zimną krwią, której świadkami byli wszyscy ich najbliżsi. Wesele tej pary zakończyło się ogromną awanturą. Pomiędzy młodymi doszło do szarpaniny. Wszystko przez zemstę, którą z zimną krwią zaplanował mężczyzna. Przyłapał swoją ukochaną na zdradzie, dlatego w pewnym momencie przerwał uroczystość i wszyscy poznali prawdę. Wesele zakończyło się ogromnym skandalem. Narzeczeni znali się od dawna, a ślub wydawał się wszystkim naturalnym krokiem w przypadku tej pary. Niedługo przed ceremonią mężczyzna zauważył, że jego ukochana zaczęła się zachować w bardzo dziwny sposób. Podejrzliwy partner postanowił odkryć, co jest przyczyną zmiany w jej zachowaniu i zamontował w całym ich mieszkaniu kamery. Jedna z nich znajdowała się również w ich sypialni. Kiedy przeglądał nagrania, trafił na jedno, które złamało mu serce. Mężczyzna odkrył, że partnerka go zdradza, postanowił jednak nie dać jej po sobie poznać, że o wszystkim się dowiedział. Poczekał do dnia ich ślubu i zaplanował zemstę. Mężczyzna zaplanował zemstę w trakcie wesela. W trakcie wesela zaprosił wszystkich gości na salę, by obejrzeli film, który przygotowali młodzi. Jego partnerka nie wiedziała jednak, że nagrania zostały podmienione. Na ekranie wyświetliło się wideo, na którym kobieta zdradza narzeczonego z mężem własnej siostry, która w tym czasie była w zaawansowanej ciąży. Myślałaś, że nic nie wiem? Znak zapytania zapytał pan młody. Dzisiaj grzeje, jeden. Antek Królikowski opublikował bardzo wymowne zdjęcie.
Fani Rancza poruszeni do szpiku kości dwa. Podczas badania U S G lekarz zaniemówił. Po chwili kobieta zalała się łzami. Zszokowana kobieta przez chwilę nie wiedziała, co się dzieje, a później wpada w szał. Pomiędzy parą doszło do kłótni i szarpaniny, a wyrwani z osłupienia goście próbowali rozdzielić walczących młodych. W tym momencie film z nietypowego wesela, który trafił do sieci, urywa się. Nie wiadomo, jak potoczyły się dalsze losy pary, na pewno jednak goście na długo zapamiętają tę uroczystość. Najlepsze newsy dnia, źródło, Lelum. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.